Habit, welon, czasem świecki ubiór, ale zawsze to wyjątkowe ciepło w oczach. Wielu z nas zna bliżej choć jedną siostrę zakonną, brata, członka któregoś z instytutów świeckich, słowem jakąś osobę konsekrowaną. Właśnie zakończył się rok poświęcony tym wspaniałym ludziom. Michał Koźlik, dzień dobry. To jest program Minął Tydzień, a w nim jeszcze m.in. Światowy Dzień Chorego już wkrótce. Ruszyły obchody w diecezji. Zakończył się turniej halówki. Piłkarze nagrodzeni. I święty przepis na wychowanie młodego człowieka. Choroba, zwłaszcza ciężka, zawsze wywołuje kryzys i niesie głębokie pytania, pisze papież Franciszek w orędziu na Światowy Dzień Chorego. Główne obchody 11 lutego w Nazarecie, ale w naszej diecezji wydarzenia z tym związane ruszają już teraz. W piątek 5 lutego arcybiskup Henryk Hoser odwiedził zakład sióstr felicjanek dla chronicznie chorych kobiet. Odprawił mszę świętą i spotkał się z pensjonariuszkami. Udzielił im także sakramentu namaszczenia chorych.
Gdy czytamy Ewangelię, widzimy, że Pan Jezus uzdrawiał wszystkich chorych, bo ma taką moc, ma taką władzę, którą przekazał Kościołowi. Zostawił nam dwa sakramenty uzdrowienia. Pierwszym z nich to jest sakrament chorych, sakrament umocnienia, żeby chory miał siły pokonywać swoją chorobę, żeby miał siłę dominować nad tym swoim cierpieniem, ale też to jest sakrament jednak leczący. Po tym sakramencie człowiek lepiej się czuje, bo gdy ma zdrową duszę, to i ciało zdrowieje. Stąd też i nie należy go nazywać i traktować jako ostatni sakrament, którego należy się bać i tylko udzielać go umierającym, ale to jest sakrament chorych, nawet chorych zakaźnie, a więc w chorobach, które mijają. Drugim sakramentem leczącym to jest sakrament pojednania, który też przynosi lekkość duszy i w związku z tym ciało się z tego cieszy i ciało też zdrowieje. My nie żyjemy po to, żeby umrzeć, tylko żyjemy po to, żeby żyć. Wraz z Panem Bogiem, wszystkimi świętymi, aniołami, ale też tymi, którzy nas wyprzedzili do Królestwa Niebieskiego.
Opieka może wobec starego człowieka jest specyficzna. Myślę, że ten dom jest bardzo nastawiony na takie wejście dogłębne, to znaczy tak bardzo Pielęgnujemy panie pod względem ludzkim, duchowym też, ale i medycznym dołączamy.
Tak, dużo miłości przede wszystkim, dużo miłości do starszej osoby. To jest podstawa tutaj u nas bycia.
Człowiek sobie w ogóle nie zdaje sprawy, ile tutaj panie i siostra, tu i siostra przełożona, i siostra dyrektor, i pani Agnieszka, oddziałowa pielęgniarka, to podejście do tych chorych, to trzeba mieć naprawdę strasznie dużo w sobie miłości, miłosierdzia, nie wiem w ogóle, jak to nazwać.
Prawdziwe wychowanie dokonuje się zawsze w miłości, mówił arcybiskup Henryk Hoser w minioną niedzielę podczas mszy świętej z okazji rozpoczęcia na Mazowszu ferii zimowych. Zbiegło się ono z liturgicznym wspomnieniem świętego Jana Bosko, sławnego nauczyciela młodzieży, więc nie mogło zabraknąć też akcentów związanych z tym świętym. Msza była celebrowana w prowadzonej właśnie przez Salezjanów Bazylice Najświętszego Serca Pana Jezusa. Arcybiskup Hoser przypomniał przepis na wychowanie, który wymyślił i stosował święty Jan Bosko.
We wszystkich reżimach totalitarnych to państwo chce wychowywać dzieci i młodzież, odrywając od ojca i matki. Wychowanie według świętego Jana Bosko nigdy nie było tresurą. To było wychowaniem motywowane miłością wychowawczą, a więc tą ojcowską postawą, który kocha swoje dzieci, kocha i dlatego je wychowuje. Wychowuje, stawiając wymagania, ale nie grożąc, nie karząc, tylko ukazując dziecku jego własne możliwości. Właśnie przez fakt, iż szkoły katolickie wychowują, nie tylko nauczają i wiedzą, jakie są cele wychowawcze, wiedzą, jakie są zadania wychowawcze, przez to ich jakość jest bez porównania wyższa. Cieszymy się dzisiaj wraz z ojcami salezjanami i będziemy sięgać do tego dorobku pedagogii świętego Jana Bosko. Będziemy również uczyć się od niego wychowawczej miłości i poświęcimy nasze wszystkie możliwości dla wychowania dzisiejszego młodego pokolenia. To jest nasz obowiązek wobec Boga, ale to będzie również dla nas źródłem radości, satysfakcji i dobrze spełnionego obowiązku tutaj na tej ziemi w drodze do Królestwa Niebieskiego. Amen.
Seks to poezja czy rzemiosło? To pytanie postawił w jednej ze swoich konferencji kilka lat temu ksiądz Piotr Pawlukiewicz. Ta konferencja różnymi kanałami dotarła do milionów słuchaczy. Uwielbiany przez młodzież kaznodzieja i rekolekcjonista, znany jest też ze swoich kazań w kościele Świętej Anny w Warszawie, udostępnianych w internecie, a także z audycji radiowej Katechizm Poręczny, w którym odpowiadał na często niełatwe pytania słuchaczy. Na spotkanie z księdzem Pawlukiewiczem w diecezji warszawsko-praskiej przyszły prawdziwe tłumy ludzi. Z radością przyjęli fakt wydania przez wydawnictwo Sióstr Loretanek książkowej wersji tej właśnie radiowej audycji. Wybrano ponad 100 pytań radiosłuchaczy, a do książki dołączono płytę nagraną w formacie MP3 z fragmentami 129 audycji. Nie ma pytań zakazanych. Słuchacze pytają o trudności w życiu duchowym, o trudności w relacjach, o kryzysy małżeńskie, problemy wychowawcze. Nie brakuje też pytań o katolicką etykę seksualną. Kazania i konferencje księdza Pawlukiewicza można znaleźć pod adresem internetowym kazaniaksiędzapiotra.pl. Rozwój fizyczny, kulturalny, integracja z parafią i świetny sposób na spędzenie wolnego czasu. To tylko niektóre z korzyści, jakie daje swoim uczestnikom międzynarodowy turniej halowy w piłce nożnej dla dzieci i młodzieży. Impreza odbyła się już po raz 25. Co roku w turnieju bierze udział około 600 zawodników z kilkudziesięciu klubów. Ojcem i wieloletnim organizatorem turnieju jest ksiądz prałat Mirosław Mikulski, przyjaciel dzieci i młodzieży, założyciel Katolickiego Stowarzyszenia Sportowego Rzeczpospolitej Polskiej. Ksiądz arcybiskup Henryk Hoser w przeddzień zakończenia rozgrywek wręczył uczestnikom nagrody.
To jest ogromne znaczenie wychowawcze, dlatego że oni się uczą współpracy z innymi, koleżeństwa, solidarności, fair play i uczą się również wysiłku, uczą się cierpliwości w osiągnięciu wyników. Poza tym jest to niezwykła okazja, by się poznać. To są ekipy dzieci, którzy przyjeżdżają z różnych miejscowości w Polsce i również z zagranicy, z krajów ościennych. No, pierwszą nagrodę zdobyła drużyna z Białorusi. Życzę wygranym, żeby kontynuowali swoją drogę sportową, ale jednocześnie takiego ludzkiego braterstwa w duchu również bardzo chrześcijańskim, a więc odpowiedzialności za drugiego człowieka.
Хорошая организация, очень хорошие призы. Спасибо за такой хороший турнир.
Siostry zakonne, bracia zakonni, dziewice konsekrowane, członkowie instytutów świeckich. Można by jeszcze długo wymieniać. Wszystkie te osoby łączy jedno – życie konsekrowane, czyli szczególne poświęcenie na służbę Bogu. 2 lutego zakończył się w kościele rok życia konsekrowanego. Ojciec Święty Franciszek zalecił, aby dokonał się on w poszczególnych diecezjach przez trzydniowe obchody. W diecezji warszawsko-praskiej triduum kończące rok życia konsekrowanego odbyło się na trzech poziomach: parafialnym, rejonowym i diecezjalnym.
W naszej diecezji jest 19 instytutów męskich, 64 są instytuty żeńskie, ale przecież są też instytuty świeckie życia konsekrowanego, są dziewice konsekrowane i coraz to nowe charyzmaty się pojawiają. A więc nie jesteśmy sami. Twórzmy razem wielką wspólnotę osób konsekrowanych.
Bóg powołuje w bardzo różny sposób. Dziewczęta znają trochę moją historię. Miałam nawet datę ślubu, tak naprawdę, ale Pan Bóg mocno dobijał się do mojego serca. Prawie 30 lat jestem siostrą zakonną i każdy dzień to jest nowa przygoda z Jezusem i chciałabym też, żeby inni przeżywali podobnie. I myślę, że tak jest.
Ojciec Święty również podkreśla rzecz, która jest ciągle aktualna, a mianowicie zbieżność roku życia konsekrowanego z synodem rodziny. W swojej adhortacji Familiaris Consortio zwrócił się z ogromnym apelem do wszystkich zgromadzeń zakonnych osób konsekrowanych, by aktywnie zaangażowali się w dzieło towarzyszenia rodzinom w ich życiu.
A gośćmi programu Minął Tydzień są dziś siostry ze Zgromadzenia Sióstr Świętego Michała Archanioła, siostra Joanna Krejza, szczęść Boże, i siostra Małgorzata Siembida.
Szczęść Boże. Szczęść Boże.
W kościele zakończył się 2 lutego rok życia konsekrowanego. Jak taki rok życia konsekrowanego wygląda w zakonie? Czy on się czymś różni od takiego normalnego roku? Czy to był jakiś taki, można powiedzieć, super rok dla osób konsekrowanych?
Dla mnie osobiście myślę, że sama konsekracja jest, ta pierwsza konsekracja już jest takim momentem zjednoczenia z Panem Bogiem i takim momentem właśnie zaślubin z Nim. I tak jak nasz założyciel, błogosławiony ksiądz Bronisław Markiewicz, mówił, żeby każda z nas po Komunii Świętej odnawiała swoją profesję zakonną, czyli swoje śluby Panu Bogu. I myślę, że każda z nas praktykuje to. I jakby ta konsekracja dla mnie od momentu moich pierwszych ślubów przez te 10 lat, ta konsekracja jest wciąż na nowo każdego dnia. I ja też mam taki obraz z Księgi Jeremiasza, w której mówi, że każdy człowiek jest jak taka glina w ręku garncarza. I my jako osoby konsekrowane też jesteśmy takim właśnie naczyniem w jego ręku, które on nieustannie urabia i wyrabia, żeby nabierać tych kształtów takich, jakich on pragnie.
W życiu konsekrowanym mamy mocny nacisk położony na to, że jest też to zaślubienie się, że są te zaślubiny. Czy można więc powiedzieć, że Jezus to nie tylko Pan dla sióstr, ale również małżonek?
Tak, tak, dlatego musimy dbać o tą relację. Tak jak w małżeństwie mąż z żoną musi rozmawiać, tak samo jakby takim pierwszym naszym spotkaniem musimy troszczyć się o kontakt z Jezusem. Dla mnie na przykład jest osobiście ta świadomość właśnie ponowienia, codziennego ponowienia po Komunii Świętej moich ślubów, czyli jakby na nowo mówię: Jezu, proszę Cię, daj mi łaskę, żebym wytrwała, bo O własnych siłach nie jestem w stanie. Za chwilę pójdę i będę tylko działać i zapomnę, że ty tutaj jesteś, bo nie będę miała nieraz czasu na modlitwę.
Jak siostry odkryły, że to jest właśnie ta droga życiowa?
No ja powiem tak, że jakieś to pragnienie powołania było we mnie od dzieciństwa. Obserwowałam siostry zakonne, miałam też siostrę zakonną w rodzinie. To, co mnie jakoś zachwycało zawsze, to taka jej radość, entuzjazm i rzeczywiście byłam głęboko przekonana, że właśnie te zaślubiny z Jezusem dają taką pełnię szczęścia. I to pragnienie we mnie było i razem z tym pragnieniem życia zakonnego też wzrastało pragnienie bycia misjonarzem. Szukałam odpowiedzi, jaką drogę Pan Jezus dla mnie przygotował. Dzień zaślubin właśnie z Jezusem, dzień pierwszych ślubów, to było takie ostateczne moje tak. I powiem, że do tej pory nie miałam wątpliwości, czy tamto tak rzeczywiście tak, tak.
Było słusznym wyborem. Czy te wątpliwości pojawiały się u siostry?
Przed wstąpieniem?
Przed wstąpieniem.
Czy ja...
Czy był jakiś kandydat na męża na przykład?
<laughs> Był nie jeden. <laughs> Ja troszeczkę inaczej niż siostra. Nie myślałam o życiu zakonnym. Nie znałam Jezusa, nie znałam osobiście Jezusa, nie miałam relacji z Jezusem. Byłam wychowywana w duchu katolickim, ale była to tylko wiara taka teoretyczna. Nie było, moi rodzice nie przekazali mi takiej wiary osobistej z Jezusem.
To pragnienie bycia misjonarzem było przed wstąpieniem do zgromadzenia.
Ono było pierwsze.
Ono się formowało wraz z powołaniem zakonnym. To znaczy ja nigdy nie myślałam o byciu misjonarzem świeckim. Myślę, że to tak razem. I powołanie zakonne, i powołanie misyjne. Tak, myślę, że tak.
No właśnie, dlaczego akurat Paragwaj?
Dlaczego Paragwaj, czy dlaczego misję w ogóle?
Tak. Dlaczego misję w ogóle i dlaczego akurat tam?
Aha. To znaczy, ja tak jak wspominałam odnośnie mojego powołania, nie, to było takie nagłe odkrycie i myślę, że tak samo było z misjami, ponieważ ja nie myślałam o misjach wcześniej. Kiedy już wstąpiłam i zaczęłam odkrywać coraz głębiej tą relację z Jezusem Chrystusem i odkrywać, jak być siostrą, Pan Bóg dał mi takie bardzo trudne doświadczenie na początku mojego życia zakonnego, bo po roku mamy dwuletni postulat i po roku okazało się, że jestem chora. Tak według diagnoz lekarzy była to choroba nieuleczalna, groziło śmiercią i modliliśmy się bardzo przez przyczynę błogosławionego księdza Markiewicza.
I kiedy okazało się, że wszystko po leczeniu, wszystko jest w porządku, otrzymałam takie słowo, prosiłam Pana Boga o słowo, ponieważ jakoś Pismo Święte i Jego słowo jest dla mnie bardzo ważne i bardzo dużo Pan Bóg mi mówi, prowadzi mnie poprzez swoje słowo. I otrzymałam takie słowo z Księgi Wyjścia, że dlatego Cię pozostawiłem przy życiu, byś poznał moją siłę i by moje imię rozsławiło się po całej ziemi.
Ojciec założyciel bardzo pragnął, żeby właśnie charyzmat michalicki był przeszczepiany również za ocean. A to jest nasza pierwsza placówka, która ma być za oceanem.
Życzymy więc wszystkiego, wszystkiego dobrego w tej trudnej, no i w pewnej mierze niewiadomej, pięknej, ale też nie do końca odkrytej przyszłości i pracy.
Pięknej.
Naszymi gośćmi były siostry Joanna Krejza i siostra Małgorzata Siembida ze Zgromadzenia Sióstr Świętego Michała Archanioła. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Szczęść Boże.
Dziękujemy, szczęść Boże.
W programie Minął Tydzień w Diecezji Warszawsko-Praskiej to już wszystko. Zapraszam na kolejny program już za tydzień. Do zobaczenia.